Teraz pokażę, jak dodać stronę na bloga, który jest na WordPressie. Czyli na przykład taką stronę, jedną ze stron tutaj w menu głównym i takie podstrony dodatkowe, na które się najedzie i mamy podstrony. Czyli wchodzimy do naszego panelu, na, wchodzimy w strony, tak, strony. Tu mamy strony i teraz musimy dodać te wszystkie strony, które będziemy chcieli, aby się tutaj gdzieś, prawda, w którymś miejscu wyświetlały. Zrobimy taką stronę testową, pokazową, czyli dodaj nową i będzie to główna, jedna z głównych stron, to będzie miała tytuł na przykład filmy, filmy, same filmy. I teraz ważne tutaj jeszcze w, z boczku w atrybutach strony kolejność, tak? My ją damy na samym końcu, więc może tutaj zaznaczymy, niech to będzie, ile my tu mamy stron. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, czyli to będzie ósma strona, czyli ona będzie na, na ósmym miejscu. Jeżeli byśmy chcieli, żeby była na przykład na trzecim czy czwartym, to wtedy warto tu zaznaczyć, tak? No i musimy ją opublikować. Mamy filmy, ale chcemy jeszcze dwie dodatkowe na przykład, tak? Żeby, żeby ta strona nam się otwierała na filmy i podstronę, czyli będą to filmy na przykład. Zaraz dodamy nową i teraz. I będą to filmy. Możemy zrobić na przykład od myślnika, na przykład to będą mm, motywacyjne, na przykład filmy motywacyjne albo same filmy motywacyjne. O, też tak można zrobić. Nie myślnik, tylko na, na przykład filmy motywacyjne i również teraz tu musimy, jest coś takiego jak rodzic, czyli, czyli nazwa strony głównej. Jak klikniemy, rozwiną nam się te wszystkie strony i my chcemy, aby była ona pod tą kategorią, tak? Filmy. I to będzie pierwsza wtedy. Pierwsza pod tą kategorią filmy. Również opublikowujemy. Klikamy przycisk opublikuj. Kiedy nam się zapisze, dodamy jeszcze jedną, żeby tak po prostu pokazać, jak, jak można dowolną ilość ich dodać. I dodajemy nowe i teraz będzie to też filmy, na przykład instruktażowe. Również to samo, czyli rodzic. Rodzic jako główna strona będą filmy. Tylko teraz to już będzie drugi, tak? W kolejności drugi. Druga podstrona i opublikuj. I teraz mamy dodane do głównego menu.
Czyli już główne menu jest. Teraz musimy wejść w wygląd i też jest coś takiego tutaj, też jest menu i musimy teraz to sobie poukładać jeszcze. I tutaj z boczku mamy, ja tu mam akurat szablon D V i tak tutaj mam akurat, może w innych też tak jest, załóżmy. O, widzimy już dodaną, tak, filmy, filmy instruktażowe, filmy motywacyjne. Teraz musimy dodać, tak? Dodać tą stronę do menu. Dodajemy. Mamy już filmy, tak? Tu, gdzie są akurat, gdzie chcieliśmy, tu się zapisało na samej, na samym końcu. I teraz jeszcze mamy podstrony, który chcemy, ten i ten, tak? Można było od razu, o dobrze, mamy. Teraz tak, chcę, żeby filmy motywacyjne się wyświetlały jako pierwsze i to tak, o, jeżeli tak zrobimy, to pójdzie po prostu jako następny, strona główna. My chcemy to po, jako podstronę, więc leciusio z boku idziemy, o, i już jest. I widzimy podmenu, nie? Podmenu. To samo z tymi robimy filmami, o, i tu z boczku, i już mamy. I już, teraz klikamy zapisz menu. I jak się nam tu skończy robić, zaraz pójdziemy na bloga, zobaczymy, jak to się będzie nam wyświetlać. Mamy filmy. No, przeskoczyło nam tutaj, czyli będzie drugi rząd się ustawiał. Tak tutaj jest akurat, ponieważ mam stronę główną, taki tytuł tu i tyle miejsca zajęły te, tak? Na siedem miejsc jest w rzędzie, więc tu będzie drugi rząd, ale to można sobie następny tworzyć strony. I mamy już filmy motywacyjne, czyli klikamy na filmy. Mamy jedną stronę główną filmy. Jak sobie tutaj najedziemy, rozwija się następna i następna strona jest i następna. I możemy dodawać treść. W ten sposób się właśnie tworzy strony tu w menu głównym i podstrony.